Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam Was na wspólną koronkę, tu mieścicie Bożego. Będzie mi bardzo miło, jeśli dołączycie do wspólnej modlitwy. Boże, w trudzie świętej jedyny, błagam Cię i proszę o przedstawieństwo niepokalanej pokroci Maryi, wszystkich aniołów i świętych, o łaskę zjednoczeni na modlitwie, tak aby mój umysł był zjednoczony z Twoim umysłem, moje serce było zjednoczone z Twoim sercem, a moje wszelkie pragnienie i zamiary pochodziły tylko od Ciebie. Odtalał Pani ode mnie, wszelkie rozproszenie i nieuwagę. Wszystko to, co się Tobie nie podoba, tak aby moja modlitwa była miła i Tobie przyjemna. Sprawa, bym mógł doświadczyć głębi Twojej miłości. Slej na mój umysł nieprzeniknioną mądrość i wszystkie możliwe łaski, którymi chcesz mi obdarować w czasie tej modlitwy. Amen. Dzisiejszą koronkę do Miłosierdzia Bożego pragnę oferować, prosząc Cię, Najpokorniej, Panie Jezusyste, Matko Boża i Dusze Czystcowe o ratunek dla naszej kochanej ojczyzny. Za każdą pomoc z całego serca bardzo dziękuję. Amen. O krwi woto, która wytrysłaś wówczas, staj słodszego, serce słowego, jako strój miesięcy dla nas, ufam Tobie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię twoje, przejdź królestwo twoje, pań twoje, jako w niebie tak i na ziemi. Chleba naszego, powszedniego, daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy nasze winowajcom. I nie dopuść, abyśmy mu pokusie, Ale nas spaw od swego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, Błogosławionaś Ty między niewiastami I błogosławiony owoc, przywoda Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, móc się z nami Teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzą w Boga, Ojca Wszechmogącego, stworzyciela nieba i ziemi i w Jezusa Chrystusa, Syna jako jedynego, Pana naszego, który się począł, z ducha świętego, narodził się z Maryi Panny, umęcząc pod bockim piłatem, ukrzeszowany, umarł i pokrzepion. Wstąpił to piekieł. Trzeciego dnia z martwych stał, Wstąpił na niebiosa. Siedzi po prawicy Boga, Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić, żywych i umarłych. Wieszam w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, święty obcowanie, grzechów otłuszczenie, ciała słabych w stanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze i świata całego klejko polestej męki, mimi się dla nas i świata całe ko, klejko męki, mimi się dla nas i świata całego ko, klejko męki, mimi się dla nas i świata całe ko, klejko męki, mimi się dla nas i świata całe ko, klejko polestej męki, mimi się dla nas i świata całe ko klejko polestej męki, mimi ościet dla nas i mi świata całego, klejko polestej męki, mimi się dla nas i świata całego, klejko polstej męki, mimi ościet dla nas i świata całego, klejko polestej męki, mimi ościet dla nas i świata całego, klejko polestej męki, mimi ościet dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego polestej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego polestej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego polestej Męki. Mimo się dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimo się nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimo się dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimo się dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimo się citle nas i świata całego. Klejko polestej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego męki. Mimo dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo, najmilszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze, i świata całego. Klajek opestej męki, mimiło się cietle nas i świata całego. Klajek oporestej męki, mimiło się citle nas i świata całego Klajek o polestej męki, mimo się citle nas i świata całego Klajek o polestej męki, mimo się cieple nas i świata całego Klaiko prestej męki, mimiło się cietle nas i świata całego klejko polestej męki, mimiu się dla nas i świata całego, klejko polestej męki, mimiu się dla nas i świata całego, klejko polestej męki, mi mimiu sieci dla nas i świata całego, klejko polestej męki, mimiu się dla nas i świata całego, klejko polestej męki, mimiu się dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz nasze i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki miją się citle i świata całego klajeko porstej męki mimiją się citle i świata całego klajeko porstej męki mimiją się citle i świata całego klajeko porstej męki mimiją się citle i świata całego klajeko polestej męki mimiją się citle i świata całego klajeko porstej męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego męki. Miej dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmieszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz i świata całego. Klajek opolestej męki, mimiło się ci nas i świata całego. Klajek oporestej męki, mimiło się dla nas i świata całego. Klajek o polestej męki, mimo się cieple nas i świata całego. Klajek o polestej męki, mimo się cieple nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimiło się ci nas i świata całego. Klejko polesnej męki, się uścicit dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, się uścicit dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, się uścicit dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, się uścicit dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimi uścicit dla nas i świata całego. Święty Boże, Święty Mocny, Święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, Święty Mocny, Święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, Święty Mocny, Święty się nad nami i nad całym światem. Jest ufam Tobie. Pomnij o Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, to się do Ciebie ucieka, Twojej pomocy przesywa, Ciebie o prosi, Tą ufnością ożywiony do Ciebie, o Pana nad Pannami i Matko, piękną do Ciebie, przychodzą przed topą jako okrześnik płaczący stoją. O Matko Słowa, żaż nie kardzisz słowami moimi, ale usłyszaj łaskawie i wysłuchaj. Amen. Matko, poszę tą modlitwę z w Twoim niepokalnym sercu, ponieważ Ty wiesz najlepiej, gdzie i komu, w danej chwili, ona jest najbardziej potrzebna. W dniu dzisiejszym łączy moje cierpienie i mój krzyż, i cierpienie i krzyż ludzi, którzy nie ofiarują ich boku z Twoją krzyżem, Panie Jezu, przez niepokalną mamą Twoją i proszę Cię. Panie Jezu, przez bolestną męką Twoją i krew, którą wolałeś za nas, sam nie na krzyżu, przez Najświętszą, a konią Twoją, przez serce Boże, daj maskę sprawienia duszą, dziś, w tej chwili umierającym, aby nie poszły na wieczne potępienie. Amen. Wszechmogący, wieczne Boże, osłoń nas przed oczami swych duchów, zechci posłużyć się chorami jeńskimi. A nas se i odcięły, możliwość wpływu, działania demonów, szatana, słego ducha, wszelkiej maści, każdego rodzaju na miejsce naszej modlitwy, naszego działania, nauki, prac i tym podobne, spraw, swojej łaskawości, powierzchni Boże, truce świętej jedyny, aby nasza modlitwa, prac, nauka i działanie mogły odbywać się bez temęcznych przeszkód. Amen. Duchu Święty, Duchu mądrości, Prawiedź kapłanów i siostry zakonne, Duchu Święty, Duchu Światłości, właśnie kapłanów i siostry zakonne, Duchu Święty, Duchu Czystość, Waświęcej kapłanów i siostry zakonne, Duchu Święty, Duchu Mocy, Wspieraj kapłanów i siostry zakonne, Duchu Święty, Duchu Boży, Spraw, by kapłani i siostry zakonne, ożywieni i umocnieni Twoją łaską, niesie słowo prawdy i błogosławieństwo pokoju na cały świat. Niech ogień świętej miłości rozpalaj serca, by w tej miłości oczyszczali i uświęcali dusze. Duchu Święty powieszamy Ci serca kapłańskie i siostr ukształtuj na wzór najświętszych serc Jezusa i Maryi. Amen. W imię Ojca, I Syna, I Dła Świętego. Amen. Z całego serca dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Życzę Wam pięknego, błogosławionego dnia, pełnego wiary, nadziei i miłości, oraz opieki Jezusa Chrystusa, Matki Bożej i Świętej Strzałscynę. Z Panem pokiem Akaja.